Dzień dobry Państwu, za chwilę zrobię odczyt Tarota Akaszy dla Strzelca na miesiąc październik roku 2023. Odwrócony sfinks, a raczej zasypany sfinks, symbolizuje Wasze wnętrze, które zostało zamknięte, zagubione. Utraciliście ten wgląd, nie zwracacie uwagi na to, co jest w Was, tylko na życie na zewnątrz. Nie łączycie tego z tym, co macie wewnątrz. Przestaliście zwracać uwagę na wasze odczucia. I to pokazuje druga karta. Archanioł Rafał. On niesie miłość, niesie rodziny, niesie przepiękne emocje. Karta jest odwrócona. Wraz z tym odcięciem się od waszego wnętrza znika wam radość, odczuwanie miłości. Znika wam rodzinne szczęście. I z tymi dwiema kartami łączy się kolejna karta. Karta jedności, gdzie jest wyższa świadomość, ciało, dusza, wszystko splątane w jedności. W waszym przypadku jest to rozbite, karta jest odwrócona. Żywioły, energie, siły są odwrócone. Ciało, dusza, wyższa jaźń, to wszystko straciło pomiędzy sobą harmonię i komunikację, współpracę. Ale tak musiało się wydarzyć, no bo już pierwsza karta mówi właśnie o tym zakryciu waszej głębi, waszego wnętrza. A tam jest wasza dusza. Pojawia się królowa zwojów, królowa Akaszy i to jest wasz ratunek, to jest bardzo dobra informacja. Albo to może być wasza dusza, która zrobi wszystko, by się jednak przebić do was i otworzyć was na te wewnętrzne odczucia. Albo może to być nawet ktoś na zewnątrz, jakaś kobieta, ktoś w rodzinie, ktoś w pracy, jakiś przyjaciel, ktoś może do was napisać i coś wyjaśnić, natchnąć was do czegoś, dać bardzo mądrą radę. To jest kobieta bardzo inteligentna, wrażliwa. Ona chce tylko waszego dobra, waszego szczęścia. A ostatnia karta w podstawie piramidy pokazuje, gdzie jest problem. Problemem jest ego. Przestajecie patrzeć na to, co wewnątrz, na piękne emocje, na miłość, na świadomość, na jaźń, na duchowość. Patrzycie tylko na siebie, na to, jak wyglądacie, na wasze sukcesy. Wszyscy mają was podziwiać, wszyscy mają być dla was, a nie wy dla innych.
I kolejna karta pokazuje przeszkodę. Karta pojawiła się nad odwróconym Archaniołem Rafałem. To jest właśnie to rodzinne szczęście, miłość. Sytuacja nie jest beznadziejna. Popatrzcie, że ten mężczyzna niesie siekierę, topór, którym tą blokadę drzewo usunie. Przejazd będzie wolny. Więc jest szansa, by te przepływy pięknych energii, emocji udrożnić. A w sercu piramidy, w jej środku, pojawia się kluczowa karta i ona wszystko już wyjaśnia. Kobieta, która patrzy się w stronę światła, patrzy się na tą kobietę, która idzie za tym mężczyzną, który musi usunąć blokadę, która blokuje im przejazd do szczęścia i miłości w tym związku. To oznacza, że to panowie mają problem z tym ego, a panie patrzą się i motywują, mobilizują tych panów, żeby to ego schowali do kieszeni. I to ostatecznie wyjaśnia kolejna karta. Znów pani, znów kobieta, która studiuje książki, czyta mapy, wychodzi z domu na balkon i ona pragnie doświadczać rzeczywistości, doświadczać miejsc, chce podróżować, wyjeżdżać, cieszyć się tą rzeczywistością, nie chce być zamknięta w domu. I ostatnia karta w rozkładzie na szczycie piramidy to karma. To jest sianie ziarenek karmy, które będą w przyszłości owocować. Pytanie tylko, jaka to będzie karma, bo to może być coś pozytywnego albo negatywnego. Wszystko będzie zależeć od tego, jak sobie z tą sytuacją poradzicie, bo jeżeli panowie to ego schowają do kieszeni, zaczną je kontrolować, panować nad nim, usuną te blokady, zacznie płynąć miłość, piękne emocje. Jeżeli zaczną wspierać swoje drugie połówki w realizacji ich pragnień, to karma będzie piękna i pozytywna na przyszłość. Ale jeżeli panów ego urośnie w siłę, tak bardzo, że nie zdołają usunąć tej blokady na drodze, to będzie źle, karma będzie negatywna. Jeśli chodzi o związki, rozkład nie mówi nic o nowych związkach, ani o rozpadzie starych. Mówi o tych aktualnych, mówi o niespełnionych marzeniach i pragnieniach pań, a także o wielkim ego panów. Jest wspaniałe wsparcie królowej Akaszy, by panowie usunęli przeszkody blokujące im i ich paniom drogę do szczęścia i miłości. Jeśli chodzi o pracę i finanse, rozkład jest neutralny. Ani na plus, ani na minus. Tak samo sytuacja wygląda ze zdrowiem. Także twórczość i kreatywność nie została pokazana w tym rozkładzie, to znaczy, że się nie zmieni. Duchowość za to została bardzo mocno zablokowana. Przestajecie patrzeć się w swoje wnętrza, odczuwać emocje, pracować nad nimi. Brak miłości, przepływów dobrych emocji, odwrócona karta jedności, wasze wyższe ja, ciało i dusza, odwrócone energie żywioły, pokazuje już tylko, jak bardzo oddaliliście się od głosu waszej duszy, ale ona zrobi wszystko, by się przebić w waszym sercu, byście zwrócili na nią uwagę, byście mogli posadzić na tym polu pozytywną karmę. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.